Z Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy przyszedł w szabat do domu jednego z pierwszych faryzeuszy, aby zjeść posiłek, oni i tam go obserwowali. Oto stanął przed nim ktoś cierpiący na puchlinę wodną. Jezus odezwał się wtedy do znawców prawa i do faryzeuszy, pytając: czy wolno w szabat uzdrowić, czy nie? Oni milczeli. Położył więc na nim rękę, uzdrowił go i odesłał. A do nich rzekł: gdy któregoś z was syn albo wół wpadnie do zbiornika na wodę, czy nie wyciągnie go natychmiast nawet w dniu szabatu? I zabrakło im siły, by na to odpowiedzieć. Kiedy słyszymy tą Ewangelię, z naszej perspektywy jasno wynika, kto ma właściwą postawę, a kto ma niewłaściwą postawę. Tylko gdybyśmy odwrócili rolę i gdybyśmy być może siebie postawili na miejscu faryzeusza z jakąkolwiek inną kwestią, co do której wydawałoby nam się, że mamy rację, to nasze pierwotne przekonanie już nie byłoby dla nas takie oczywiste. Tu jednak faryzeusze milczą prawdopodobnie dlatego, że nie wiedzą, jak odpowiedzieć Jezusowi na tak postawioną sprawę. Faryzeusze mają swoje przekonanie. Jest szabat i nie wolno uzdrawiać. To przekonanie wynika z prawa. Tylko Jezus nieustannie stara się pokazać faryzeuszom, jaka jest istota prawa. Ostatecznie to Jezus jest wypełnieniem prawa. Faryzeusze zdają się tego nie rozumieć albo nie zauważać. Warto się zastanowić, dlaczego. I żeby to zrobić, myślę, że mogę spróbować odnieść się do siebie, tak samo jak ty możesz odnieść się do siebie i przypomnieć sobie pierwszą lepszą sytuację, kiedy byłeś w stu procentach przekonany, że masz rację. Że twoje spojrzenie na sprawę, twoje, twoja chęć pouczenia kogoś, twoja chęć zwrócenia komuś uwagi wynikała z tego, że, że rzeczywiście miałeś rację. Tylko czy to właśnie ta racja ma mieć fundamentalne znaczenie, czy, czy człowiek, wobec którego wchodzimy w relację, czy człowiek, który jest postawiony nam na drodze? Faryzeusze milkną teraz przed Jezusem, bo zdają się nie wiedzieć, co powiedzieć, bo Jezus rzeczywiście ma rację. W ich oczach no, ma rację. I teraz ta cisza jest czasem, kiedy mogę wybrać jedną z dwóch dróg.
Albo wejść w nią i zastanowić się nad tym, co usłyszałem od żony, od syna, od brata, od siostry, od rodzica. Jest tym momentem, kiedy mogę się zastanowić i przeprocesować dokładnie to, co zostało mi powiedziane i zastanowić się, czy przypadkiem osoba, która do mnie mówi, nie ma racji, albo mogę wejść w tą ciszę i zabudować ją swoją pychą i swoim przekonaniem, że zostałem właśnie obrażony, została mi zwrócona publicznie uwaga, zostałem znieważony. Jak on czy jak ona mogła to powiedzieć? Co za bzdury opowiada? Jak on się do mnie odzywa, będąc moim dzieckiem, albo jak ona się do mnie odzywa, będąc moim dzieckiem, moją żoną. Jezus przyszedł w szabat do domu jednego z pierwszych faryzeuszy. Jezus przychodzi też do nas każdego dnia. I czy w twoim sercu On jest pierwszy, czy ty?